Hej, witam na kanale PRZYCZEPIAMY się. Przyjechaliśmy właśnie szukać źródeł w Dłubnińskim Parku Krajobrazowym. O, tu na źródełka właśnie przejeżdżamy koło takiego klasztoru. No, dojeżdżamy właśnie do źródła hydrografów. Zobaczcie taką uliczką, no. To chyba za chwilkę źródełka się zaczną. Zobaczcie, płynie. Jakiś rozwalony budynek. Trafić tu to jest po prostu graniczy z cudem.
O, to hydrografą, dobrze trafiliśmy.
Tablicę informacyjną.
A i co, widzisz, no.
Zobaczcie, pomnik przyrody. I tutaj wybijają sobie źródło. Ale czyściuteńka woda, zobaczcie. Jakie tam gejzery powstają.
Malutkie.
Jesteśmy tu po raz pierwszy. Taka fajna miejscóweczka w cieniu, na takie upały. Idealnie. Jechali na się huśtana. Miśka. 3, 4, na lianie.
Nie boję się,
<laughs> Zobaczcie, jak wybijają. Ale to pięknie wygląda. Pierwszy raz w życiu widzę taki efekt. Ale żeby wam nakręcić, siedzę jak małpka na drzewie. <laughs> Pozdrawiamy wszystkich. No, dziewczyny dalej zwiedzają tutaj. Jak źródełko dalej wypływa.
Taka spokojna miejscóweczka.
Mi się nie wie, coś takiego. Chodź, idziemy.
Chciałam się wywrócić.
No? Już, chodź. Chodź teraz do rzeki, możemy sobie stopy zamoczyć w rzece. Dzień dobry. Jest rozlana. Przy takiej nie moczyłyśmy.
I taki
Idziemy tam?
wodospadzik się robi. A i od razu dziewczyny wpadły na pomysł, że jak auto można było przejechać, to i można wejść do takiej zimnej wody.
Mogę się schować?
Jak dziewczyny?
Nie, bo ci odpłynie klapek.
Jaka woda?
Bo ci odpłynie klapek, trzymaj. Zimno. Trzymaj, bo ci odpłynie, nie dogonimy go, serio. Bo sprawka.
Michalina, ciepła czy zimna woda?
<laughs> Chyba zimna. <laughs>
<laughs>
Zimna? Michaśka?
Mama, zimna czy ciepła?
Zimna, ale fajna. O, super.
Mama.
Idealna.
Jak dziewczyny weszły, to ja wejdę.
Mama, patrz na to.
Okulary.
Mama, patrz na to. Patrz na to.
Aaaa, zobaczcie.
Patrz na to. Patrz na to. O, ciepło. Prawda?
No.
Włosku. Jaka jest woda? A, ciepła woda.
Ale spada stóp.
Fajna.
Mamusia już jak ryba poszła dalej rzeką.
O, coraz głębiej.
Michalina. O, jakie kamyczki śliskie. Au, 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 au.
Dlatego sandałę najlepsze. Jest braćku. Chodź, synu, chodź.
Ale fajowa miejscowa.
Chodź, sandała, chodź. No musisz głębiej.
<laughs> Miśka padła po kolanka. <laughs>
O nie! Nie, uciekaj!
Chodź, synu, chodź.
Chodź, Julian.
Nie mogę.
Dasz radę.
No to jedziemy po dziewczyny. Mają daleko. Ciekawe, czy wsiądą. O, już są. Dzień dobry. Czy chcecie z nami jechać?
Dzień dobry. Tak, poprosimy.
Tak.
To wsiadajcie.
Dobrze. Chodź. Z mojej strony idź dookoła.
Dziewczyny wsiadają.
No tak, jak mam tu zrobić?
O, a my stoimy w rzece.
Nie, jest okej, ja tam być.
Zobaczcie, jaki klimacik.
Ale fajnie. Taki upał, a tutaj chłodniej. Idziemy do rzeki. Z Julianem dochodzimy na kładkę. Dziewczyny poszły przez rzekę. Przechodzimy koło takiej skały.
O, uwaga, bo to ślisko.
Jakiś krzyż przybity.
Teraz się opłukamy w rzece na powrocie. Chodź.
No. No, wyszliśmy z lasu i udajemy się teraz niebieskim szlakiem do źródeł Strusia. Tak, Aguś? Strusia? Czy to na pewno Strusia?
Stary.
Ale stary płot.
A co to jest tu białe?
To jest tak jakie.
Tak.
A zobaczcie, źródło pod Strusiem, pole namiotowe, biwakowe, domki noclegowe, toalety, łazienki, dostęp do energii elektrycznej. Zapraszamy. Idziemy jeszcze tędy. I tutaj dziś będzie źródło Strusia.
Zobacz.
Moja ekipa z tyłu.
Już chciało się przejść kawałek.
Dochodzimy do źródła Strusia. Zobaczcie. Tutaj wypływa. Są też gejzery. Może jest ich troszeczkę mniej. O, tam widać, zobaczcie, takie źródełko. A tutaj od źródełka się chyba zaczyna pole namiotowe. Tu chyba ktoś próbował zrobić jakiś park. Dziewczyny sobie siedzą na ławeczce, czy Michalinka? Idę gejzerów szukać.
Mhm.
Już znalazłem dwa. No. No jest ich mniej, ale... Oczywiście to jest najbardziej spostrzegawczy. Znalazł huśtawkę, dziewczyny chciały wracać. O! Zobaczcie, jaka huśtawa. Siadaj, Miszka.
Teraz mama chce?
To się nazywa huśtawka w polach.
No i właśnie jest tak gorąco, musieliśmy znaleźć gdzieś jakąś wodę. Przyjechaliśmy nad zalew do Krakowa, Zagrzówek czy Zakrzówek, coś takiego. Idziemy właśnie ekipą. Ręczniki wzięte. I zobacz. Bielański Turecki Park Krajobrazowy. Idziemy taką ścieżką. Zobaczcie, uwaga, płazy. Była sobie żabka mała, rere kum kum, rere kum kum. I wszyscy ludzie idą w tamtym kierunku, więc my też tam idziemy. Idziemy taką ścieżką i szukamy gdzieś plaży. Ciekawe, czy znajdziemy. Julian przewodnik.
Punkt jest tam, jest, nie?
Drugą Aha, jeszcze tam jest.
Punkt jest tam. Jeszcze dalej, no tak na mapie pokazuję, że jeszcze.
Ale wtedy też jest siatka.
No my, wie pani co, my wzięliśmy
Jesteśmy stąd. No.
sobie mapkę i pokazywało nam, żeby iść jakoś. O, tu jest ten.
Idziemy sobie taką ścieżką, jak wszyscy ludzie. I już dochodzimy powoli nad wodę. No i mamy taką miejscóweczkę, zobaczcie. Haczka, jak jest?
Teraz trzeba trochę polatać.
Patrz, teraz zrobiliśmy Julkę nawet.
Pogata. Nie przyjedziemy z sprzedażą, nie wiem, co mu się stało, czy coś powiedział, czy...
To jest kurde, tylko korzystać. Patrz, zobacz.
No.
Okej?
Tutaj wyczaiłem takie wejście pod górkę. Podejrzewam, że to będzie jakiś fajny punkt widokowy. Nikt tu nie wchodził. Zobaczymy, jak to wygląda.